Sytuacja prezentuje się w następujący sposób. Oto my, nasze bagaże.
Tyle rzeczy my zabrali.
To już jest, co jest pełne? To jest pełne?
Tak, to jest karma tam.
To jest pełne. To jest do spakowania. Ty.
Roki, masz, chcesz to? Ach!
No, my zabieramy dużo karmy dla Rokiego, czyli dla tego przystojniaka.
No w Uzbekistanie nie ma normalnych karm. Albo nie, jeden, dwa rodzaje są, ale są mega drogo, bo jedna puszka potrafi być piętnaście dwadzieścia złotych.
Aha.
Więc to się w ogóle nie opłaca, tu wolę sobie kupić taniej.
Tym razem miało być inaczej, a wyszło jak zwykle.
No jak zawsze. Zawsze mówisz więcej nie zabieramy, to jest osta- ostatni raz, ale jak widzicie.
Dobra, teraz jest ostatni raz. Oddaj to. Oddaj. Oddaj. Daj. Daj. Powiedziałem. Oddaj. Oddaj to powiedziałem. Od... No. Spakowani jesteśmy, jak widać, fantastycznie.
Dobra, wstaniesz tą małą walizką?
Tak, ostatnie ważenie.
dziewięćdziesiąt jeden trzysta, a ty ile ważysz?
Ile mamy masy mięśniowej?
osiemdziesiąt trzy ile? trzysta.
trzysta
Równo osiem.
osiem kilo, czyli tyle, ile może być. Jest tylko jedna walizka, w której nie mamy nadwagi, nie?
To jest ta mała.
<laughs> Tak. A tak to wszędzie jest trzysta, czterysta albo siedemset gram nadwagi.
Dobra, ile?
Widzu szanowny, tak oto zaczyna się nasza piękna przygoda, czyli podróż do...
Uzbekistanu.
Jak zwykle. Jak nastrój?
Zmęczona trochę, ja nie lubię pociągi ogólnie. Ale ogólnie jest okej. Tylko że z tymi wszystkimi rzeczami, jak my się zabierzemy teraz. Ja jeszcze po, do Biedry muszę po kapustę skoczyć.
A po co?
Bo krokiety będziemy robić w domu.
A w Uzbekistanie nie ma kapusty?
Takich nie ma, nie.
Dobra, mamy trochę za mało bagaży, więc Fara jeszcze dokupiła kapusty na pierogi.
Na krokiety.
A na krokiety.
Pierogi nie, bo to nieopłacalne krokiety, bo dużo osób jest w domu, więc szybko zjemy to.
No, bo mamy trochę za mało bagażu na dwie osoby.
No ale to wiesz, jak nawet tak mogłem przejść przecież z nim, nie? Jedzenie nie mogę raczej mi zabronić, jakby mogę z jedzeniem być. Powiem, że jestem taka obżora, że tyle co mam, to wszystko w samolocie zjem.
Co dalej?
No czekam na taksówkę, mamy za dziewięć minut odbiór i jedziemy na lotnisko. Trzymajcie kciuki, żebyśmy jakoś szybko, sprawnie oddali.
Jedziemy na lotnisko.
Udało się, ledwo spakowaliśmy, naprawdę, ledwo, ledwo spakowaliśmy, nie?
A masakra.
Bagażnik chyba nawet się nie zamknięty, kierowca mówi.
Tak, ba bagażnik się nawet nie zamyka, ale w ogóle z tymi... Ja nienawidzę podróżować, jak mamy tak dużo bagaży, ale niestety teraz to jest konieczne.
Ja też. I co roku.
W sensie za każdym razem, co, co, co roku jedziemy.
Tak, tak naprawdę wszystko, co potrzebne, Mati, zabieramy. No teraz wiesz, suknię dużo, pół walizki ona zajęła tak naprawdę.
O, ja mam trochę inne zdanie na ten temat, ale nie będę się kłócił. Ogólnie to sprawa wygląda tak, że jedziemy na pół roku, więc e, potrzebujemy dużo rzeczy. Też mamy nadzieję, że sporo zostawimy już na przyszłość i nie będziemy musieli tego targać.
No.
Ale w sumie e, od czterech lat jeździmy wspólnie do Uzbekistanu. Za każdym razem e, powtarzam, że ostatni raz jedziemy z tylema, z tyloma bagażami, a i tak zawsze wychodzi na twoje.
Tak, tak. No, no.
<laughs>
Ja też na moje po prostu dużo jest rzeczy i przede wszystkim przecież karma Rokiego. On to doje i wtedy wiadomo, że z powrotem nie będziemy tego mieli, nie?
No, bo my wozimy właśnie karmę dla naszego kota i to jest e, główną częścią bagażu zazwyczaj.
Bardzo uciążliwe. No, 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 no.
No widzicie widzowie, życie nie jest łatwe, nie jest takie łatwe, jak wam się wydaje, a szczególnie życie youtubera. Może i mamy dużo bagażu, ale za to wszystko jest ciężkie.
dwieście czterdzieści jeden, dwieście osiemdziesiąt. Gdzieś tu może być, już musi być.
Co ci taki garb wyrósł?
<laughs> Weź, ukrywam z jedną torbą.
Pierwsza kontrola za nami.
<laughs> Wszystko jest dobrze. Bardzo miło pani była, nie? Naprawdę.
Czy ja wiem? Dla następnej osoby była bardzo niemiła.
No dlatego, że wiesz, Mati, ta pani się tak pchała, pchała swoimi dokumentami, gada. Ona widzi, że szybko chce zrobić, nas wysłać. Ogólnie wiesz, no nie, bardzo miło było przecież.
Kontrola bezpieczeństwa, jeszcze muszą nas wpuścić do samolotu. Będzie gitara. Dobra, jesteśmy z powrotem przy odprawie, bo dostaliśmy dwie takie same karty pokładowe na mnie.
Mamy godzina zero trzy do odlotu, po szesnastej mamy, nie?
No, czasowo spokojnie, ale jakie zamieszanie, nie?
Wszystko nam wyciągnęli, nie? Bo mieliśmy tak dużo tego, elektroniki.
Te. Przeszliśmy przez kontrolę bezpieczeństwa. Teraz musimy się spakować tak, żeby mieć jak najmniej przedmiotów na rękach. A gdzie jest komputer drugi?
Nie wiem. Tam gdzieś na dole, na pewno jest. Nie, nie tam, tu, pod tym zobacz, pod tym. Nie. Tam zobacz. Tu nie ma, nie? Tu konsola.
O.
Tu jest ten. Jak szukasz?
Dobra, chcemy coś tutaj jeszcze dołożyć?
Jakieś jedzenie może?
No, można.
Z Biedronki.
Tak, mógłbyś. Chociaż nie, bo jak to wybuchnie, tak jak Wiktor mówił.
No właśnie, a chcesz swoje śmierdzące kanapki zjeść?
Tak, ja to zaraz zjem.
Mati, powiedz mi, dlaczego my to zabieramy do domu też? Okej, drugi laptop chodziło ci o ten Mac, czy ten starszy?
Nie, ten drugi.
Trzymaj. O, właśnie, dziękuję, no klikamy. Tak.
O.
E, kot tam, tak. <laughs> Dziękuję.
Przepraszam panią.
Kurde, pani przyniosła to, Mati.
Dobra, jest komputer.
Pospieszę się.
Pani nam przyniosła, <laughs> zapomniałem go.
Ludzie bardzo mili są, nie? Dzisiaj do nas.
No, dzisiaj mamy szczęście do ludzi.
Tu naprawdę...
Dobra, będzie grane.
Mm.
Ja w ogóle wszystko zabrałem, nie? Zabrałem konsolę, zabrałem dwa komputery, zabrałem pełno elektroniki, dlatego że no jedziemy na pół roku, nie? Więc wszystko jest potrzebne.
Teraz będzie kontrola paszportowa, pieczątki nam biją i do widzenia. Do widzenia Polska na pół roku. Głodny jest kicia.
W ogóle to widz serdeczny może nie wiedzieć, że my kota mamy.
No właśnie, nie każdy wie.
Ale mamy. Już od dawna.
Rokuśka mamy kochanego.
I on z nami jeździ, nie?
No ogólnie nie, jeżeli nie wszędzie aż, ale jeżeli Taszkent, Uzbekistan, to tak.
Jak na dłużej to tak.
To tak. Nie wiem czemu, ale jak zawsze podchodzę do samolotu, pod, podjeżdżamy się tam i już jestem obok, to aż mi tak wie w środku, że szybciej, szybciej, Fara, szybciej. Bo wiesz, mi się kojarzy zawsze, że jak zaraz późno pójdziemy, a zazwyczaj ludzie są tacy, że wiesz, napchają tą górę i było kilka razy sytuacji, że ja nie miałam miejsca i musiałam po całym tym chodzić i szukać, a potem jak wychodzę, to jest problem, nie?
Fara jest jednym z tych ludzi, który pierwszy wstaje, jak samolot ląduje i pier pierwszy się ustawia do kolejek i tak dalej, nie?
Tak, ja na starcie będę. Ale nie będzie dobrze z tyłu iść? O, dziękuję. dwadzieścia jeden dobrze nie będzie tam iść, Mati?
Dzień dobry. Jesteśmy. Wszystko się udało. Chyba. Jest jeszcze jedna rzecz, która się może nie udać, ale to dopiero w Taszkencie się okaże.
Na razie nie mów może.
Na razie nie, nie będę zapeszać.
Wiesz, że widzowie chyba też nie wiedzą tego, że ja panicznie boję latać samolotem.
No, Mati bardzo boi, lat- boi się latać samolotem, no. A ja nie lubię. W takim sensie, że nie boję, ale tak ostatni czas, kiedyś pamiętasz, mówiłam, że lubiłam, nie? A teraz mam coś takiego, że nie, bo to mnie męczy bardzo, mnie to z rytmu zbija, wiesz.
A Roki jak?
Dobrze, okej, jest na razie. Tak się rozgląda, on, widzisz? Najciężej dla niego jest, kiedy tak właśnie wystartujemy, bo mi się wydaje, że on też na pewno czuje, co my w uszach, nie? I tego nie rozumie, nie mu, jemu jest nieprzyjemnie bardzo.
No, jeszcze jedna informacja dla widzów kochanych. To jest ogólnie bezpośredni lot z Warszawy do Taszkentu i to jest całkiem nowe połączenie, bo od kilku miesięcy ono funkcjonuje, więc je tak naprawdę testujemy.
Tak, no, no.
Co prawda lecieliśmy już na tej, e, na tym kierunku, ale w drugą stronę, pierwszym lotem.
Z Taszkentu, pierwszym lotem z Taszkentu do Warszawy, no.
No, parę miesięcy temu, w marcu to chyba było, nie?
W marcu pierwszym lotem, no.
No. A teraz lecimy pierwszy raz w tym kierunku, więc zrecenzujemy dla was na pewno jedzenie, uprzejmość, komfort.
Uprzejmość już ja mogę powiedzieć bardzo mili.
Tak. To uprzejmość na razie na plus, a zobaczymy jak e, komfort i jedzenie.
No, ludzie naprawdę.
No, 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 co to ma znaczyć? Tak.
Czuję się, jakbym była w takiej wyższej klasie. Bo dali nam pierwszy, nikomu jeszcze nie dali, no.
Pierwsi dostaliśmy.
Ale to raczej twoje, bo papryką pachnie.
Oj, wygląda tragicznie.
Azjatyckie to twoje.
No dobra, to możemy chyba jeszcze zanim spróbujemy stwierdzić, że jedzenie raczej na minus. Ale jeszcze dajmy szansę, spróbuj.
Dobra, jeszcze daj mi szansę, no.
Co ty robisz? Przecież to to samo. To jest kalafior chyba, papryka, szpinak,
No właśnie, kalafiory nie lubię, bo jeszcze ten kaba kabaczki, jak to było.
cukinia.
Bo nie lubię cukinii. Ja cię posłuchałam się, mam to zobacz, papryki tak.
Ale jak? Przecież sama sobie wybierałaś, ja ci w ogóle nie, nic nie sugerowałem.
Tobie zasmakuje raczej, to są twoje smaki. Jak taka masala smakuje w Indii. Tylko ja myślałam, że wiesz, jakoś będzie... Nie wiem, dobra. To jest tragiczne. Rozgotowany na maksa. Miękki, miękki. Nie, nie zamawiajcie jakieś specjalne dania, naprawdę.
Nie polecam generalnie. Średniawka, nie?
Bardzo.
Ale chociaż ludzie mili.
Dobra wiadomość, zamienili mi jedzenie, bo ja nie zjadłam nic z tego oprócz bułki i masła.
Nie zamienili, tylko dali inne po prostu.
Dali inne, tak, dodatkowe, bo ja poprosiłam, powiedziałam, że jestem bardzo głodna i czy coś jak zostanie nadmiarowo, to mi dali.
Wiesz co dostałeś?
Zapiekankę.
Lasagne.
Ze szpinakiem. Może będzie lepsze, nie?
Jest lepsze, bo są pieczarki w środku chociażby. Lepsze, dużo lepsze, serio.
Daj spróbować. Lepsze na pewno.
Zjeść można.
Może być, tylko to nie ma smaku trochę. Przynajmniej nie ma tego niedobrego smaku poprzedniego dania, więc to jest plus. W ten oto sposób po pół roku jesteśmy ponownie na uzbeckiej ziemi. <laughs> Ale teraz czeka nas jeszcze misja, widzu. Ale powiem wam, co to za misja, jak już się uda. Jak już będzie po wszystkim. Powiem szczerze, że jestem trochę zestresowany. I ty, widzu, też powinieneś być zestresowany, bo to ciebie też dotyczy. Ale kolejka. Masakra. Ludziów od groma, co?
Dobra, chodź pod koniec, to jest mniej, wiesz? Chyba.
A few moments later.
Teraz już możemy powiedzieć, o co chodzi, o co chodziło. Chodziło mianowicie o to, że... Dobra, jednak powiem później. <laughs> Powiem jednak później, bo tutaj jest sporo ludzi. Dobra, szukamy taksówki teraz w każdym razie.
Dobra, tylko na początku się nie zgadza, tylko trochę dalej przejdziemy.
Dobra.
Bo dalej są takie tańsze, bo tutaj stoją z lotniska taksówki, oni za kilometr dużo biorą bardzo, wiesz?
Tak, tak. Tutaj są drogie taksówki, lepiej odejść kawałek od lotniska, jakbyście się zastanawiali.
No.
I powinno się dostać lepszą cenę. To wszyscy do nas? Nas przywitać?
Ej, zobacz, oni tu stoją, wiesz, dokąd zabierają ludzi? Do Samarkandy, do Buchary zabierają.
Aż tak daleko?
No. Yangi Toshmiga. To'rt этажкali dom bor, bilasizmi? Yangi Toshmi chorrahasida.
Postdan o'tiladimi?
Post oldidan. O'tasizlar.
Bloger mahallasini aytyapsizmi o'lib ketgan?
Taksówkarze już nas tutaj oblegli.
Нормально.
Prowadzą negocjacje z Farcią.
Shunday просто Yandex o'ttiz o'ttiz besh ming ko'rsatyapti. Biza vaqt
Ale nie będzie łatwo. Dla nich nie będzie łatwo oczywiście. Za sto dwadzieścia tysięcy, jakieś piętnaście kilometrów. A ciekawe, ile by ta lotniskowa kosztowała, nie?
Yandex o ona tak trzysta, dwieście pięćdziesiąt już nam wychodziło, no.
Tak? No to może dwa razy więcej.
Bo ona, wiesz, początkująca ma i start ma, nie?
No. A to w ogóle ta y, firma to jest ciekawa sprawa, nie?
A oni?
Ta firma taksówkowa.
No nie chcę o tym mówić, tak. To jest jakby... Z, z, no nie chcę Mati mówić.
To powiedzmy tak, rodzina bardzo wysoko postawionej osoby w tym kraju.
<laughs>
W sumie tak wysoko, że wyżej się nie da.
Mati, jesteś normalny, wszystko wygadałeś.
<laughs> Żeby nie powiedzieć za dużo.
No.
No, ale jakbyśmy jechali na przykład, wiesz, taksówką i typu Yandex, nie? On tu nie może, ale już tam, gdzie drogi, widzisz, tam może. I on tak na wieczór zaraz wyjdzie maksymalnie pięćdziesiąt tysięcy.
No tak.
A my dajemy sto dwadzieścia, nie? Za sto pięćdziesiąt wytargowałam.
Tak, bo Yandex to jest tutaj taki Uber, powiedzmy, lokalny. Jest Yandex i MyTaxi jeszcze. No a propos tej firmy taksówkowej, która tutaj obsługuje pasażerów z lotniska, to właśnie ta najwyżej postawiona osoba w kraju przekazała tę firmę komuś sobie, sobie bliskiemu, swojej rodzinie. My byśmy to nazwali nepotyzmem, a tutaj to się nazywa poniedziałek. I teraz tak to niestety wygląda od chyba roku albo dwóch.
Chap tomonga o'tib qoldilar.
Cześć.
Nagle u mnie zabiera plecak. Ja mówię, że nie, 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 że tam jest kot. On, że spokojnie, przecież ja go nie zabieram, tam pani na kolana. Potem on mówi, kotka mi urodziła, dwóch kot, kotów mam mało, chce pani? Ja mówię, że nie, dziękuję, mam jednego, wystarczy mi.
Tak, a ja wam chciałem opowiedzieć o tym, co się tu w ogóle działo na tym lotnisku, bo w sumie przylecieliśmy już jakieś półtora godziny temu, ale mieliśmy jeszcze jedną sprawę do załatwienia, bo zgaduję, widzu szanowny, że tego nie wiesz, bo jedynie wiedzą to nasi najbardziej uważni widzowie, ale mamy drona. Kupiliśmy sobie drona, nawet na naszym kanale poprzedni film możecie sobie zobaczyć, to jest film z nagrany tym dronem. No i w każdym razie mamy tego drona, przywieźliśmy go tutaj do Uzbekistanu, ale niestety Uzbekistan jest krajem, który nie zezwala na posiadanie drona ze względów bezpieczeństwa, no potencjalnego szpiegostwa. Więc y, oficjalnie nie można tutaj wozić dronów. My staraliśmy się o takie pozwolenie, żeby tego drona jednak móc tutaj mieć. Zaczęliśmy to robić półtora miesiąca temu. Przez te półtora miesiąca odbijali nas różne urzędy, odbijały nas jak piłeczkę i w końcu przyszło dwa tygodnie do wyjazdu i wciąż nie mieliśmy tego pozwolenia, no i do dnia, do dnia dzisiejszego go nie mamy, ale dużo wskazuje na to, że już za kilka dni będziemy je mieli. Więc tak czy siak przywieźliśmy tego drona i po prostu nam go skonfiskowali na lotnisku, ale no dowiedzieliśmy się, sami nam też powiedzieli, że, że jak będziemy mieli już to pozwolenie, to nam go oddadzą. Za jakiś...
Trzymajcie kciuki, żeby szybciej pozwolenie było i żebyśmy to mogli zabrać w końcu.
Te... Myślę, że jak już będziecie oglądali ten film, to to, to pozwolenie już będzie, mam przynajmniej taką nadzieję.
<laughs> Tak.
No, ale póki co zostawiliśmy go tam.
Bardzo wszystko miło przebiegło, nie oczekiwałam szczerze.
No, mega fajnie, nie?
Bo na początku jak poszliśmy, tam było po prostu, ja nie wiem, wielkie, oni gdzieś przyjechali starsze osoby, widziałeś to, nie?
Tak.
I oni mieli wszyscy mówili, że walutę, że oni dużo hajsu przywieźli, nie? Więc musiałem zadeklarować to.
Pełno ludzi było, nie? Do...
Pełno, i jakbyśmy jakby tam normalnie wstali, to byśmy, ja myślę, że godziny półtorej bez kolejki nas tak poszliśmy, przyznaliśmy się mamy, bo szczerze tak naprawdę moglibyśmy przejść, tak?
Ale puścili nas bez kolejki. <laughs> No.
Ale wiadomo, nie chcemy takich rzeczy robić.
Moglibyśmy przejść, ale mógłby być przypał. Ogólnie to tak naprawdę to za próbę przeszmuglowania tutaj drona może grozić nawet więzienie.
Tak.
Nie wiem, czy w praktyce może się to zdarzyć.
Było raz coś takiego, tylko że chłopak przypadkiem zabrał z Rosji, co przyjechał, jego zabrali mandat, coś i deportowali chyba.
Było kiedyś coś takiego. Ja myślę, że to była pokazowa. Pokazowa myślę, że to była. No ale generalnie jest, jakbyście się zastanawiali, to tutaj nie można dronów przewozić.
No nie wiem, czy było, czy nie. Podsumowując, Ten dzień to jestem mega zadowolona, bo dzisiaj miałam wrażenie, że tylko dobrzy ludzie do nas trafiali, naprawdę.
<laughs> Tak.
Bo nikt po prostu nie zrobił nic przykrego, nikt nie zrobi jakiejś chamskiej rzeczy, bo wiesz, zazwyczaj jak jedziemy gdzieś, nie? Wiesz, zmęczenie, te przeloty, te pociągi, wszystko i wiesz, ludzie tacy bywają bardzo irytujący, powiem szczerze.
Dzisiaj byli sami mili i wszystko nam...
Sami mili. Pani w ogóle nam nie, nie zważyła na samym początku.
Tak.
Taksówkarz, z tego się zaczęło, nie? Taksówkarz był taki czarnoskóry, wpadł, mega fajny był, nie?
No.
On nas dowiózł do centralnej, do lotniska. Z lotniska taka miła, przymiła pani nas przyjmowała. Co prawda do innych już nie była miła, ale mówimy.
Streszczę się mi się, bo widz kochany nie ma tyle czasu, żeby tyle tego słuchać.
Dobra, w każdym razie było bardzo miło i fajnie.
<laughs> No, było naprawdę dzisiaj, dzisiaj mieliśmy same ten...
Jesteśmy już w domu.
Mimo że się obawialiśmy o kilka rzeczy, przede wszystkim o tego drona i o, nad, o, o nadbagaż, ale wszystko poszło gładko, więc
Yangi toshmiga?
Dzięki tośmy, chegarada dom bor, to'rt этажкali.
kozacko. No, a teraz jedziemy do domku i widzimy
Военный дом.
Yangi toshmi o'tgandan keyin
się albo w następnym odcinku, albo kolejnego dnia.
ГАИ bor-ku, ГАИni oldida dom.
Ale chyba kolejnego dnia, bo, bo
Ha, yangi tushgan domdami?
Yo'q, yo'q, eski.
dzisiaj za dużo nie nagraliśmy, więc siema.
Eski to'qqiz etajka-yu.